Siema wszystkim, z tej strony PENDZEL, dzisiaj kolejny odcinek, proszę Państwa, tym razem z Crash, z Crash, z Clash Royale dawno nie było, także co ja wam przypominam o łapeczce i subskrybencji, żeście zostawili suba. Także co, yy, bez przedłużania, a jeszcze obserwacji na Trovo, bo tam też będą streamki, to się pewnie jeszcze dowiecie w odcinku. E, także co, ja was zapraszam do oglądania. Proszę Państwa, jak widzicie, jesteśmy już w giereczce, ja tutaj sobie zauważyłem, że jest do otwarcia po pierwsze skrzynka jakaś elegancka, więc sobie otworzymy. Yy, standardowo nic nie wlatuje, to też jest zwykła skrzynka, mamy tu jakieś coś do odebrania, nic nie mamy tutaj do odebrania w sklepie, jest coś yy, za darmo, golda, chyba się ta w ogóle wyzwanie z tymi arenami skończyło, ja zapomniałem w ogóle o tym całkowicie. Yy, co tutaj mi coś pisze, jakieś members, tutaj w ogóle ktoś żyje, nie wiem czy ktoś żyje, nieważne. Eee, także co, a jest jakaś tutaj Royal Tournament ends in two hours, co to jest, nie dobra, jestem za słaby na jakiś Royal N T. Eee, więc co, zagrałem sobie zwykły meczyk na arenach, ja dawno nie grałem, jaki ja tutaj mam w ogóle deck, bo też nie mam pojęcia. Takie coś, to jest chyba słaby deck X D. Dobra, weźmiemy, nie wiem, taki deck, nie pamiętam co, czym ja tam grałem, więc polecimy takim czymś. No i proszę Państwa, jeszcze wam przypominam, jutro będzie, jutro będzie stream na YouTubie, proszę Państwa, o godzinie, nie wiem, dziewiętnastej, kurde ileś, pewnie po dziewiętnastej będzie streamek na YouTubie. Będzie to, no dosyć myślę, że ciekawy dla was stream, bo będą pewne, proszę Państwa, z-, z-, zmiany, czy jakieś dymy odpowiednie będą robione. Bo, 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 moment, bo tu jest Pekka, to może bym dał archerki, żeby tutaj strzelały. Bo kurcze pieczone. Bo coś się pozmienia i będzie to streamek na YouTubie, na Trovo właśnie, na Trovo fajnie byście zostawili obserwację, będziecie mieli przypiętą w komentarzach, w opisie filmu obserwację, żebyście zostawili sobie na Trovo, byłoby bardzo miło, sympatycznie, abyście zostawili. Tam właśnie będziemy też sobie robili często streamki na Trovo, jak ktoś nie wie, to jest podobne do Twitcha, tylko jest mega, mega dużo rze-, fajnych rzeczy też dla widzów, mogą jakieś tam wygrywać losowania, e, jakichś tam końców za oglądanie, także to jest mega spoko. E, no i właśnie tam będą streamki też. Poza YouTube'em oczywiście, na YouTubie, YouTube, na YouTubie wam pewnie wszystko wyjaśnię na streamie, który się... Co to się tak szybko zniszczyli wieżę? Nawet nie widziałem. Co jest? Nie. Co się stanęło? Nawet nie widziałem, że oni zniszczyli mi wieżę. Ja pierdykam, bo się skupiłem na gadaniu. No to nieźle zrobiłem dymy. Dobra, to już przegraliśmy X D. <laughs> Nie, najgorzej, ja się zawsze skupiam na gadaniu bardziej niż na graniu i potem taka lipa wychodzi, no ale nic. Ta Pekka rozwali tą wieżę, proszę rozwal ją. Ej, dobra, jest git, jest git. Nie jest najgorzej, sobie przygotuję sobie taki większy atak. pięć plus cztery potrzebuję dziewięć, żeby wypuścić tutaj Prince'a z tym, z Ugwejem, czy jak mu tam jest. Na dużą wieżę, może nie, może sobie puścimy lewą stroną. Albo zaatakujemy od prawej, bo oni będą mieli trudniej, żeby przeatakować i pojedziemy tak, tylko że ja teraz nie mam prawie nic do obrony. Zobaczymy, czy goś coś rzuci. Pewnie jakieś strzałki by się przydały, czy jakaś ta. O kurde, fireball. Nie, dobra, poszedł lewo ta Pekka. Jaki bot. Chłop, co zrobił dymy. Dobra, leży ten, powinna Pekka mini leżeć. Elegancko, niech ten Prince to rozwala, niech ten Prince to rozwala. My sobie tutaj damy archerki do obrony.
Damy sobie też pekkę małą, niech się strzelają, niech się strzelają. Dobra, tam ubiło tysiąc sześćset. Ja nie wiem, czy teraz nie jest przypał przez to, że tutaj nie, nie powinienem niszczyć tej małej wieży. I mi się wydaje, że no właśnie przegrałem chyba przez to, tak? No właśnie, czy to jest koniec meczu? Nie, nie jest koniec meczu, lol. Ja myślałem, że to tak się już kończy, ale okej, dobra, Hog Rider, jedź, jedź, jedź stąd, szmulu. Nie, czemu on się na mnie skupił? Dobra, on się na mnie skupił w taki sposób. Czekajcie, ja mam, on ma ten mniejsze szanse, mam większe szanse, żeby rozwalić tą główną wieżę. Jakbym rozwalę tą główną wieżę, to powinna być gigaszef już. Tylko że jest przypał taki, że ten Prince to tam jest na strzał. No właśnie, ja pierdzielę. Dobra, chyba G G mamy, nawet nie chyba, tylko prawie pewne to jest. Także miło było y, grać. No i co, lecimy <laughs> kolejny mecz zaraz, bo tutaj zrąbałem strasznie, ale też się na początku zapętliłem yy, w gierce. No nic, no nic, ja w to jakiś też dawno nie grałem, więc w ogóle nie jestem to dobry. Dobra, nie obrażajcie, dzięki w komentarzach. Yy, lecimy jeszcze raz kolejną gierkę. No, więc właśnie będą streamki, jutro będzie streamek na YouTubeku, jakiś elegancki sobie zrobimy streamek, możecie zrobić, może was zrobię w ankietę, a myślę, że z B S A zrobimy streama, bo B S A nie było trochę, więc sobie zrobimy streamka z B S A i wam tam wytłumaczę, czemu też na tym Trovo będą streamki. Yy, I dobra, nigdy nie wiem jak zacząć, bo jak najgorzej jest zacząć, kurde, żeby to jakiś mądrze wypuścić. Damy sobie tak, damy sobie Prince'a. A czemu on płacze? Na co on płacze ten chłop? Damy sobie Prince'a i Smoka, żeby za nim... Oj, gówno. Nie, dajemy już tak. Mamy tutaj do obrony to... I Pekkę. Pekkę sobie dam, mini Pekkę, że klepał Pekkę, a ja będę nawalał wieżę. Nie podoba mi się, że ten smok strzelał na niego, nie strzelałem tylko do tego szmula. Trochę Lipton, trochę Lipton. Nie no, ja pierdzielę, ej, czemu oni tak szybko tej wieży? Ta Big Pekka jest jakaś O P zbyt. Przecież to jest nienormalne. No, zarąbiliście, dobra. Czyli co, kolejny mecz przegrany standardowo yy, po gierce, no i co, dzięki za uwagę. Ja pierdzielę, dobra, w ogóle mieliśmy jechać w niedzielę na narty z pandą, no i co, okazało się, że był taki wiatr, że zamknęli stoki, no i więc giga szybko, żeśmy jednak na nie nie pojechali, Valgo Prince. Więc y, były narty, nie ma nart, kupiłem sobie spodnie nawet na narty i rękawiczki, bo miałem rozwalone, w sensie nie miałem rozwalonych, ale już były trochę przymałe, więc sobie wymieniłem na nowe. E, dobra, walon niech tu Hog Rider tam dobije mu wieżę chociaż, żeby było jakiekolwiek porówno. Dobra. Ty ten Prince porobi tego? Nie, nie porobił go, ale go nie ma co dobijać. Ej, ej, on tam sobie ładnie poleciał. Ej, ej, pull up, pull up. On sobie ładnie tutaj poleciał. Ja bym sobie przygotował jakiś większy atak może tutaj. Takie coś byśmy sobie zrobili na tą prawą flankę, żeby ją mocno bronić, bo my możemy sobie tam fajnie wtedy przeatakować troszkę. O ty szmulu zalany. Uj, uj, uj. Klepcie, klepcie, klepcie go, klepcie go, nie mam żadnej tych. Kurde, archerki rzucaj, stawiaj archerki. Ja pierdykam, ale chłop bombę zrzuci, no jest chyba G G. Ile to bije?
Ja pierdzielę, to bije aż tyle? Naprawdę. Dobra, pozbyjemy się przynajmniej tych szkieletów. O nie. Ja pierdzielę. Ten deck mam słaby, jednak te gobliny w beczkach są dobre. Te gobliny w beczkach są dobre, proszę państwa. Damy sobie Prince'a tutaj na tego szmula. Niech go obroni trochę. Tam a w ogóle ta archerka sobie doszła aż pod bazę. To mnie trochę dziwi, że sobie aż tak daleko doszła. Prince niech atakuje z lewej strony. Tutaj świnka atakuje prawą stroną. Pekka, archerki, lecimy wszystkim, lecimy wszystkim. Niech już tam walą. Dobra, on wypuścił tamtego chłopa z daleka. Ej, jest szansa, że to jakoś teraz pójdzie. Jest szansa, że to jakoś pójdzie teraz. Minionsy. Niech oni, niech oni dowalą ten zamek tam, niech oni dowalą ten zamek. Nie, dobra, tutaj rozwalimy. siedemset brakuje, ja pierdzielę. Hog Rider, Hog Rider, Hog Rider, jedź, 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 jedź. Chłopie, brońcie to, brońcie to, Prince, broń to, broń to, broń to, proszę cię. Żeby ta bomba nie wybuchła, żeby ta bomba nie wybuchła przy zamku. Ej, jak on to rozwali, to wygraliśmy. Tak! Jaki fart! Ale jestem szefem, ja pierdzielę, czajcie to? Dobra, łatwo, łatwiutko. Cześć, jeszcze plus jedenaście końców, dobra, szanuję, jednak jestem dobry w tą grę, widziałem, jestem takim szefem. Jeszcze sobie odbierzemy nagrodę. Uwaga, hokus pokus, czary mary, myk. I nie zrobiłem screenshota, co ja to zrobiłem, chciałem podgłosić sobie grę, a stwierdziłem, że przecież nie mam dźwięku wyłączonego. E, no i co? E, plus dwa T, więc też giga sympatycznie coś tutaj mamy jeszcze. Także co, proszę państwa, jutro streamek na YouTubie, pamiętajcie, na pewno wam dam jeszcze w społeczności YouTube, no i co? Nie.